Jak będzie moja stara na hałsie, to się w kurwie. Mamo kurwa, jesteś na bazie? Kujowo, że byłaś cyganką. Nazista pierdolony, odpierdol się SS ma jebane.

Kurwa, doszedłeś do milicji, Kutasie? Nie jesteś już moim bratem. Jesteś milicjantem zajebanym. O, żaku, Jedzie po ciebie, stary. Twój stary to chuj. and my homies is down so don't arouse my anger fool there ain't nothing but a heartbeat around